Siemanko, od solarów jadymy. O, od solarów jadymy prądzik. Tu jest pepiecznik nowy. Tak. Słoneczko patrzy, ale kurna. Nie umiem fokus łapać. Ale tu są akumulatory popięte e, minus, minusem, minus, no plus, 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 minus, minus, minus. I tak w połączeniu. O, i jeszcze perfonica chodzi. Daje na ledy. O. To, co kiedyś mówiłem, daje się prawdą. No i cały garaż jest oświetlony bez woltaikę, bez solary. No co się u mnie zmieniło, to się zmieniło to, tu będą takie wielkie akumulatory. To się zmieniło. E, może to pokażę, kurna. Fuch. O, teraz bierę amperogodzin od jeden, dwa, trzy akumulatory i daję radę. Daję radę. Ten daje radę i ten. Są podłączone dwa, dwa panele. Tak. Tu jest tak zrobione i daje na pełny garaż. Pełne, pełne oświetlenie garażu. No, jest. O. Bez U P S. E, co? Jak ktoś umie, to umie. Ale chyba sto watów bierę. Na jednym tym. No. Tu będą niedługo już akumulatory już załatwione. Dwa duże byki od y, traków. No, traktorów. Co jeszcze tego tam. No. Cały garaż jest oświetlony. Tu jest, tu idzie od U P S-a i tu mam połączone dwa takie. No i to działa. O.
Cyfuch. Da się? Wszystko się da, jak e, można zrobić, to się da wszystko. Lajkujcie, komentujcie, napiszcie komentarz. No i łapka w górę, jak się wam podoba. To, co ja robię, to jest hit sezonu. Nie nagrywam, dlatego e, nie mam statywu. Ale to, co ja będę tu robić, to będzie nagrywane. Jak się to robi statywu. No. Na, na razie bajzel, ale no. Tak na razie moja woltaika idzie pełną, pełną parą. Żero mało tej energii. Tak, co wyprodukuje panele, to idzie do U P S-a i na, na ledy. No. Dziękuję na uwagę. Żegnam.